Z Ewangelii Świętego Jana. W ostatnim, najbardziej uroczystym dniu świąt Jezus wstał i zawołał z mocą: Jeśli ktoś jest spragniony, niech przyjdzie do mnie i pije, wierząc we mnie. Jak mówi Pismo, z jego wnętrza popłyną strumienie wody dającej życie. Powiedział to zaś o duchu, którego mieli otrzymać, wierząc w niego. Duch bowiem jeszcze nie zstąpił, ponieważ nie dokonało się uwielbienie Jezusa. Niektórzy z tłumu po usłyszeniu tych słów mówili: On rzeczywiście jest prorokiem. Inni stwierdzili: On jest Chrystusem. Inni jednak pytali, czy Chrystus może pochodzić z Galilei? Czyż Pismo nie wskazało, że Chrystus będzie potomkiem Dawida i że przyjdzie z Betlejem, miejscowości, z której pochodził Dawid? I tak doszło z jego powodu do podziału wśród zebranego tłumu. Niektórzy chcieli go uwięzić, lecz nikt nie odważył się go pojmać. Usłyszeliśmy przed chwilą Boże Słowo. To słowo, które ma nas pokrzepić, umocnić. Ale tak jak słyszeliśmy w tej perykopie, jeśli ktoś jest spragniony, niech czerpie z tego źródła, bo tu jest ta życiowa mądrość, ale to jest Boża mądrość i Boża rzeczywistość. I dzisiaj, kiedy trwamy w tym takim trudnym czasie, bo przecież przeżywamy to trudne doświadczenie tej epidemii, to jest to dobra sposobność do tego, abyśmy rzeczywiście zanurzyli się w to Boże Słowo, abyśmy to Boże Słowo odkrywali, abyśmy się tym Bożym Słowem delektowali. Bo przecież skoro jesteśmy uziemieni, to mamy dużo więcej czasu wolnego. I często niestety, trzeba to nazwać po imieniu, my ten czas marnujemy. Dlatego skorzystajmy jeszcze ostatnie chwile, ostatni akord Wielkiego Postu, aby rzeczywiście umocnić relację z żywym Bogiem. Bogiem, który tak bardzo nas kocha, który chce tą relację mieć mocną. I mówiliśmy już o poście, mówiliśmy już o jałmużnie, o tych praktykach wielkopostnych, które mają nas przybliżyć do Pana Boga, a co więcej, przede wszystkim mają otworzyć nasze serca, abyśmy potrafili te serca używać. I dzisiaj powiemy sobie o modlitwie. Czym jest modlitwa? Oczywiście katechizm Kościoła podpowiada nam, że modlitwa jest rozmową, jest dialogiem. Ale kiedy zwrócimy uwagę na teologię duchowości, to zobaczymy, że ta modlitwa wymaga zaangażowania całego człowieka.
Rozumu i serca. Dlaczego rozumu? Bo ja wiem, z kim się spotykam na modlitwie. Spotykam się z Bogiem, a serca ja wiem, kogo kocham, dlatego chcę się z Nim spotykać. I zobaczmy, że modlitwa sprawia, że człowiek potrafi przyjmować to, co Pan Bóg do niego mówi. A mówi bardzo wiele. Zresztą to Boże Słowo, ten miłosny list, to źródło, z którego mamy czerpać, jest niesamowitą skarbnicą. Jeśli tylko chcemy, to możemy rzeczywiście tą relację z Panem Bogiem nawiązać. Jeśli chcemy, jeśli pragniemy i jeśli nam zależy. I oczywiście modlitwa sprawia, że nasze serca stają się piękniejsze. Jeśli się modlę, jeśli potrafię zwracać uwagę na tego, od którego wyszedłem, czyli od Stwórcy, który mnie powołał z miłości i dla miłości, to potrafię również dostrzegać. Zresztą tak jak Pan Jezus. Mówimy, że Pan Jezus był człowiekiem dnia i nocy. W dzień przychodzili do Niego ludzie, potrzebowali Jego pomocy, On uzdrawiał, On pocieszał, a w nocy, w nocy tych wszystkich ludzi, którzy do Niego przychodzili, którzy się z Nim spotykali, zanosił na modlitwie Bogu Ojcu. I my również, zobaczmy, jesteśmy zaproszeni do tego, abyśmy z Bogiem dialogowali. Ale dialog wymaga też słuchania. Nie tylko, żebyśmy mówili, zagadali, ale też potrzebna jest cisza. Na modlitwie ważna jest cisza, aby wsłuchać się w to, co chce powiedzieć do mnie Pan Bóg, co mi chce przekazać, jakie treści. I oczywiście czasem ja nie chcę Pana Boga słuchać. Dlaczego? Bo już taki człowiek jest. Jesteśmy podobni trochę do Izraelitów, którzy błądzili na pustyni. Oni doświadczyli wielkiej miłości Pana Boga, a mimo wszystko byli przewrotni. My też doświadczamy tej miłości, a często jesteśmy przewrotni. Dlaczego? Bo nie chcemy pełnić woli Pana Boga, ale chcemy pełnić naszą wolę. I Pan Bóg często nam pokazuje, że nie tędy droga. Czas Wielkiego Postu jest po to, abyśmy weszli w tą Bożą rzeczywistość, abyśmy się nie pogubili, abyśmy, krótko mówiąc, nie wyprzedzili Pana Jezusa, ale podążali za Nim, bo On jest tym dobrym pasterzem, On jest tym źródłem, z którego mamy czerpać. I oczywiście dzisiaj w tej perykopie słyszymy też o różnych podziałach między tymi, którzy Pana Jezusa słuchali. Te podziały są do dzisiaj. I dzisiaj często nawet my potrafimy się w czasie tej epidemii, która się rozpanoszyła w naszej ojczyźnie, na świecie, podzielić się, jeśli chodzi o modlitwę, podzielić się o Pana Boga. Często to my niestety oskarżamy Pana Boga o to wszystko, co nas dotknęło.
A przecież Pan Bóg chce dla człowieka tego, co najpiękniejsze, najbardziej wzniosłe. I oczywiście, skoro Pan Bóg chce dla nas tego, co najpiękniejsze, to chce również, abyśmy potrafili dostrzegać piękno, nie tylko te same trudne y, sytuacje, trudne momenty, ale zobaczyć piękno. Dzisiaj się obudziliśmy, możemy podziwiać ten piękny świat, możemy zachwycać się jego pięknem, ale też możemy popatrzeć z innej perspektywy i powiedzieć, cóż takiego, jeszcze na tym świecie brakuje mi tylu spraw, tyle przyjemności jeszcze bym chciał, tyle różnych rzeczy, różnych przedmiotów, które mi będą służyły. Popatrzmy trochę inaczej. Zwróćmy uwagę, że Bóg się o nas troszczy, że chce tego, co piękne. Oczyma wiary teraz zwróćmy uwagę na ogród rajski. W ogrodzie rajskim było pięknie. Człowiek się zachwycał pięknem. Niestety zepsu, zepsuliśmy to przez nasze nieposłuszeństwo. Niech zatem to Boże Słowo będzie dla nas umocnieniem, ale również motorem do tego, abyśmy chcieli czerpać ze źródła, chcieli czerpać z Bożego źródła i krótko mówiąc, abyśmy to Słowo poznawali i tym Słowem żyli. Modlitwa sprawia, że człowiek staje się piękniejszy, bo im bliżej Pana Boga, tym my jesteśmy piękniejsi. A jałmużnik papieski, kardynał Krajewski mówi, kiedy się modlisz, to tam jest centrum świata. Dlatego nie bójmy się modlić, nie bójmy się rozmawiać z Bogiem, nie bójmy się nawiązywać tej relacji. Niech ta relacja będzie mocna, niech będzie silna, abyśmy nie tylko mówili o Bogu, ale przede wszystkim żyli. A to, czy żyjemy Bogiem, ukazuje nasze serce. Czy rzeczywiście kochamy, czy potrafimy dzielić się tym, co w nas jest, tym, co jest najpiękniejsze, czy potrafimy czynić dobro, czy rzeczywiście podążamy drogą Ewangelii, drogą prawdy, czy może w życiu niestety wprowadzamy swój własny plan. A ten plan często nie jest zgodny z wolą Pana Boga. Niech zatem to Boże Słowo nas oczyszcza, umacnia, abyśmy potrafili widzieć jak Chrystus, mówić jak Chrystus i słyszeć jak Chrystus. Niech na ten czas Wielkiego Postu dobry Bóg wszystkim błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.